Siemaneczko, z tej strony Mikser. A dzisiaj sobie pogramy na ruletce C S G O Polygon. W sumie nie wiem, jak to się nazywa, ale no, pogramy sobie, jak to się poprawnie mówi. I tu, jeżeli chcecie na tym zagrać, to wchodzicie tutaj, logujecie się, wchodzicie tu redeem code i wpisujecie mikser kropka p l i dostajecie pięćset punktów. Ja sobie tu trochę już pograłem. Trochę wygrałem i trochę przegrałem. Możecie tutaj sobie grać też takie rzut, rzut monetą, czy jakby to powiedzieć. I tutaj możecie nawet obstawiać za te punkty mecze. No mecze na Virtus Pro i Fnatic dzisiaj grają akurat. No i tu na przykład jak coś ugramy, to tu dzisiaj postawię dużo dość. Możecie tutaj wygrać. Teraz wam pokażę, co tu możecie wygrać. Znaczy wypłacić za punkty. No i tu możecie taką M cztery nawet, spoko. Tyle kosztu jest. No nawet, nawet. No, także zapraszam. To my sobie teraz trochę pobetujemy. Nie wiem. Czerwony był, to teraz sobie może dwadzieścia obstawimy na czarny. Może siędzie. No, telefon się odzywa. No. Leci, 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 leci. Dupa zielony. No ja. No, jeszcze raz dwadzieścia. Czarne. Oby siadło. I się siedzi. Dobra. To już się trochę rzucimy sobie monetą. O Boże. Założymy sobie własną monetę. Tak sobie. Ja nie chcę być terrorystą. Dobra. Za trzydzieści.
Damy, czy jestem? Halo, halo. A tu już startuję. Dobra, czarny, czyli teraz jakbyśmy obstaw... Aha. Okej. Czyli był czarny i był jakiś dwóch strony i zielony wraz. Okej. Albo później jakieś trzy dwadzieścia damy na czerwone. Bo siadło. I, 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 i siądzie. Stój, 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 stój. Jest. Nice. Dobra, już sto jedenaście, już się odrabiamy. To teraz jeszcze raz. Oby siadło. Bo dosyć fajne skiny możemy z tego wypłacać. Dobra, leci, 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 leci. Stój! Fu. Tym razem szczęście nie było. Ja chcę sobie tutaj zagrać. No, tak, czterdzieści dziewięć, create game. No, czemu ja nie mogę? Dobra, dołączymy tu szybko. Ok. I kto wygrywa? No i przegrałem. Standardowo. <laughs> Ale jakiś... Nie wiem, dalej mam dziewięćdziesiąt jeden punktów. O, czterdzieści jeden, dobra. Dobra. Najwyżej przyloguję się na drugie konto. To obstawimy sobie max na czerwony. Jakiś komunikat. Leci, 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 leci. Stój. Ok, nice. Odrabiamy się. Dobra.
Znowu Maxa wchodzimy. I, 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 i na co postawimy? Był czerwony. Może być czarny. Nie wiem. Dobra, jeszcze raz na czerwony. Dobra, dobra, dobra. Leć, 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 leć. I chuj. Dobra, to cięcie krótkie, loguję się na drugie konto i zaraz betujemy dalej. Dobra, jestem już na drugim koncie. Tutaj już sobie wcześniej obstawiłem na mecz. No, na Virtus Pro obstawiłem. trzysta punktów postawiłem, miałem sześćset, trzysta postawiłem. I jak Virtusi wygrają, to dostanę czterysta osiemdziesiąt trzy punkty plus. No także spoko nawet. I teraz, dobra, postawimy sobie pięćdziesiąt na czerwony. I leci, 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 leci. No i trafiliśmy, czerwony jest. No i plus stóweczka i trzysta pięćdziesiąt już na plusie. Ok, to teraz w sumie możemy monetą rzucić. Robimy na przykład. Ok. Aha, już wystartowali. Dobra, to na przykład poczekamy chwilę. Możemy sobie obstawić szybko pięćdziesiąt czerwone. Dobra, nic ciekawego tam nie ma, to no i nie będzie czerwony. A co mi tam? Nie, dobra, nie, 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 nie. Stóweczkę nie będę przegrywał. Tu możemy nawet sobie inne mecze poobstawiać. Na przykład za trzydzieści osiem minut gra Virtus Pro. Tu G dwa, G dwa z Astralis gra za jedną godzinę. No i tu już mecze są takie, że wygrali albo przegrali. No. To tu sobie możemy nawet dam sobie trzydzieści na w sumie na G dwa. G dwa obstawię.
Czemu nie mogę obstawić? Dobra, nie. Pod koniec obstawimy sobie tam mecze wszystkie. Stówka tu. No, nie wbije. Bo późno. Tu nie ma nic ciekawego. Czemu się strona zawiesiła? Halo. Ożyj. Okej. Dobra, to szybko pięćdziesiąt na... Dajmy czarny. Black, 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 black. I stu... Dobra, nice. Nie! Ja pierniczę. Jaki pech. Dobra, sześćdziesiąt wchodzimy. Dobra, jest. Dwa, jeden. No i wygrał. Źle się dzieje. Dobra, pięćdziesiąt na czarne. Bo już dwa razy był czerwone. Duża szansa, że będzie czarne i tak też się dzieje. Stóweczka dla nas. Dobra, teraz sobie fullem. No może nie fullem. Stóweczką jedziemy. I w sumie może być zielone to. pięćdziesiąt. Tu, stóweczka tu. Oby to siadło, bo będzie trochę przypał. O, i nice. No i gitara się ma. Zielone siadło. A mogłem fullem tam wbić, nie? Dobra, to teraz jesteśmy dość na plusie dużym. Więc gitara. Dobra, stóweczka na czerwona. Ale jak minimalnie, nie? Ta strzałka tu jak siadła. Dobra. Czerwony, czerwony, czerwony. No i nice. O, coś mi teraz za dobrze siada. Dobra, znowu stóweczka. Obstawmy na czarny.
Tym, tym, tym. Halo, halo. Ja tu idę do jakiegoś nożyka. Dobra, i kto wygrywa? Czarny. Dobra, easy. Easy. Easy, stój. Nice. No i gitara. Dobra. Było czar... zielone, czerwone, czarne. Spa... Dajmy na czarne. Może akurat znowu siądzie. A tu... Dobra, wejdziemy tu. Szybko. Już nie mogę. Dobra. Jak teraz siądzie, to będzie... Nie. To było piękne. Dobra, dwieście wchodzi. Albo nie. Teraz pięćdziesiątką jedziemy na czerwone. I przygotujemy sobie dwieście, żeby postawić na czarne. Dobra. Może tu wygram? No i przegrałem. Serio. No i czerwone siadło, nice. Dobra, to teraz, no, wchodzimy sobie. Tu dwieście. Aha. dwieście. I pięćdziesiąt na zielone, bo może akurat znowu siedemset. siedemset ile tam było? Już nie pamiętam. No, ale z pięćdziesięciu zrobiło się siedemset parę. Jak będzie czerwone, to będzie źle. I stój! O! Nice. Nice, nice, nice. Tak samo jak było między zielonym a czarnym. Tak samo. Takie szczęście mam. Dobra i... No, znowu dwieście. Już mamy tysiąc dziewięćdziesiąt. Jednak te konto jest szczęśliwe. Bo na moim głównym to... No, wszystko przegrałem. Dobra. To czarne było, to teraz może być jeszcze raz czarne. I nice. Trafiłem. I tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt. Nice. Jest. Ok. To teraz... Dobra, teraz może stówkę postawimy sobie tu.
Jeszcze tu nigdy nie wygrałem, nie? Zobaczmy. Aha, już grałem, dobra. Nie, nie będę tu wchodził. Wystartowało to, czy nie? Okej. Stóweczkę przewaliliśmy. Ale możemy pięćdziesiąt jeszcze raz postawić tu. I dwieście. No, może być dwieście pięćdziesiąt. Tu. Dobra, to. Aha. pięćdziesiąt. Szybko, szybko, szybko. No i już. Dobra, o stówę zagramy, nie? Jebać biedę. trzy, dwa, jeden. B. No i przegrałem. No. Nie. Yeah. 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 Co? Co, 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 co? To było... Nie, no to... No to mnie troluje. Ja, ja myślę, że tu jest zielone, nie? Na zielone trafiło, a tu... O, nie, nie, nie. Dobra. Jak było czarne, to postawimy jeszcze raz. I się, się... Jest, nice, nice, nice. Jak do dwóch koła dobijemy, to będzie zajebiście. Okej. Teraz, teraz postawimy. Dobra, stóweczkę tu. I trzysta. Tu. Niech się dzieje. I jebać biedę. O Boże, oby to siadło. Oby to siadło. Stój! Jest! Yeah! No i gitara siema. Dobiliśmy dwóch koła. No, dwa tysiące czterysta trzydzieści. Dobra, ja wam dziękuję, żeście oglądali. I następny odcinek za jak bijecie pięć łapek w górę, to będzie następny odcinek. No i teraz jeszcze sobie tu betniemy jeszcze jednego beta. I będzie trzysta jeszcze raz. Aha, już nie mogę. Ok, ok, ok. Dobra, to betnijmy sobie tu na G dwa, nie? Dobra. I zobaczymy.
Okej. Jeszcze rzucimy sobie mo... Ja. Dobra, za stóweczkę, nie? I, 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 i. Wygrałem. Po raz pierwszy wygrałem, nie? Ja pierdzielę. E. Halo? Halo? No. Jak się przestraszyłem, nie? Nie no, ta strona mnie tak troluje, że... Dobra, to trzymajcie się, yo, do następnego odcinka.